Ej, zostawcie mnie.
Wiecie, jak zakończyć najazd? Ej!
No.
Kurde, trafić się.
Amadeusz, zostało jakieś żelazo?
Tak.
A ile?
No masz tu. Tu masz.
Kurde, jaka wieża strzelecka.
Ej, dobra. Słuchajcie, streszczajmy się, bo nie wiem, ile jeszcze minut zostało.
Ej, patrz jaka Amadi, patrz jaka wieża strzelecka. On nie może tu wejść do niego, bo tu jest wampir na samym dole. I on będzie stał i strzelał cały czas. Zobacz, wezmę go tu. On go... Aha, nie do tego strzela. Bardzo dużo strzał. O nie ty, to też nie ty. O, to ty. Gin. Dobra.
Mobilna wieża obronna.
Ile?
Dokładnie. Nie tak. Jeden strzela, drugi... Czekaj, bo... Jeden tak, jeden strzela, drugi atakuje. Znaczy tak, pierwszy atakuje, drugi atakuje, a trzeci strzela. Nie, trzeci też atakuje. Czwarty strzela, ten na samej górze, żeby miał najlepszą pozycję.
Ten na dole to akurat odpowiada za ruch, moim zdaniem.
Wiem, no ale przy okazji... Zobacz. Pierwsza walka. Pierwsza walka ich.
O!
A. No, widzisz?
Że.
Właśnie odkryliśmy niezniszczalność.
O kurde. <laughs> Zobacz jak.
Zobacz, jak osiągnąć niezniszczalność.
<coughs>
Ej, ej, nie mogę se kolejnego ulepszenia odblokować. Mam 8. poziom.
Sprawdź, ile masz punktów umiejętności.
No, trochę mu to potrwa.
Nie widać, ile jest punktów.
O, obroniliśmy.
Jak mogę to sprawdzić?
Jest! Wygraliśmy.
Super.
Jak mogę sprawdzić, ile mam punktów?
Mobilna wieża hunterów. Tak to teraz się będzie nazywać.
Damian,
Super, możemy zostać.
Co?
Damian, jak mogę sprawdzić, ile mam punktów?
To ci piszę, ale ty masz...
Bo jak mam to menu, to wszystko na jedno.
No to słuchaj, bo to jest przystosowane do tej drugiej czcionki, której ja używam też.
No, w ogóle jak można tej domyślnej używać?
Tej lepszej.
Ona jest taka rozciągnięta, nieczytelna.
Dobra, chyba... Nie. Kurde, jak to?
Dobra, i co? Robimy to? Robimy to już?
Dobra.
Sekunda. Uderzy jeden. Nie, gówno.
No to ustawienie.
No, możemy to robić. A ta wieża tutaj, ona
Nie.
Gdzie?
dalej tutaj będzie, nie? Gdzie to robimy?
No właśnie nie wiem, no.
Ja bym to zrobił
Ja sobie gdzieś tak w ukryciu. <coughs> Kurde.
tutaj.
O dobra, nie przywołałem go. Gdzie?
A tu.
Tylko że tak, sam bloczek, który teleportuje cię do innego wymiaru, pojawia się chyba jakby, wiesz, parę bloków wyżej. To tak, żeby można go fajnie schować, nie?
A można go potem zniszczyć i przenieść?
Nie, nie można już.
Nie.
O.
Znaczy można go zniszczyć, ale nie wypadnie. I stracimy dostęp do tego wymiaru, więc nie będziemy tego robić.
O. A on podmienia bloki, jeśli się go postawi na przykład, kiedy na to...
Nie.
Nie?
Nie.
To jak to wtedy wygląda?
No to trzeba będzie ręcznie wykopać.
A ile na to, bo on się pojawia?
Nie wiem dokładnie.
Tutaj. I tutaj się przepali i to się zablokuje się.
Jak. Dobra. Czyli tu, tak? Mniej więcej.
Ej, Bartek, nie wyjdziesz teraz.
No to będzie trochę <coughs> To będzie
Nie wyjdę? Patera.
Spoko.
trochę tutaj kopania. No.
Czemu?
Muszę cały rytuał postawić, nie?
Aha.
Ja myślałem, że ty chcesz rytuał ten postawić. Nie do wymiaru, tylko do rud.
Nie do rud, do wymiaru.
A do rud?
Po co do rud?
A czemu nie?
Nie wiem, nie mam na to materiału.
Ej,
Aha.
jak zmienić czcionkę?
W języku.
O, jest. No i mam 2 punkty umiejętności.
Nie widzę nic przez tą wodę.
Zaraz się tym zajmę. A sprawdź, ile ta umiejętność kosztuje. Bo może kosztować więcej niż dupa. Którą ty ścieżkę idziesz?
No to, ale tu mam 3. No dostałem 2 punkty. Nie, muszę jeszcze jeden level, czy jak?
No tak. Nie. No tak, no to wtedy musisz jeszcze jeden level.
Nie widzę nic, naprawdę.
Ja nie mam.
Przez tą wodę?
Nie, teraz jest noc, dlatego. I wodę też mi zasłania.
Czekaj. Nie tak brzydko. Teraz good, czy nie good?
A mogę sobie teraz jeszcze w dodatkową inną ścieżkę pójść, czy nie?
Nie widzę i tak, dobra. Kurde. 3 w tą stronę chyba, w każdą stronę po 3.
Postaw to bardziej tu gdzieś. Ten bloczek. Albo tu. Tu wodę wlał.
Chyba my.
Tego się nie spodziewałem akurat.
Ej, mówicie, że do końcówki trzeba dyni?
Jak do końcówki trzeba
Jakiej końcówki?
No tak zrozumiałem, że do końcówki rytuału trzeba dyni.
3. Nie wiem, kto to takie coś ci mówi.
Okej, rozumiem. Dobra. Czyli nie muszę ogarnąć. Dobra.
4, 5, 7. Czy mógłbym jeszcze w to pójść i miałbym jeden, ale nie.
O ja. To się nie zmieści, to jest takie duże. Dobra. Odpalam to. Zobaczymy, ile to zbuduje. <clears throat> Minus 1409, minus 22, 1387. 1400, 1409, 1387. Tutaj blokuję. Cały ten sufit trzeba zwiększyć o jedno.
Bo ja tu też...
Ja nic nie widzę przez tą wodę. Nic nie widzę. Tu nic nie widzę.
Czekaj, tutaj muszę taką linię zrobić.
22. Tutaj ten cały sufit jest do wykopania. Co to? Postawiło to też blok?
To możliwe. To też.
No chyba. No tak.
To później jak będę miał to ukryć, to będzie padaka straszna. Jeszcze.
Nie widzę.
I łącz shadery.
Nie.
No to narzekasz tutaj, że nie widzę, nie widzę, ale nie, shadery muszą być.
5 minut. Dobra, nie zdążyłem się zrobić.
Weź mi daj. Nie wiem, trochę tego łupku.
Skąd tutaj woda leci?
To się samo stawia?
Tak.
Chyba jest krzywo.
Jest. Chyba jest. Tak mam nadzieję. Dobra, aktywuję. Uwaga.
Aktywuję, uwaga, po czym wyciągnął mięsko.
No. O!
O.
Dobra. No. I jest.
Wchodzimy?
Nie wiem, tam chyba jest dosyć. No dobra, możemy wejść w sumie. Oto nasz dom. <laughs>
Ciekawe.
Dungeon, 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 dungeon.
Możesz otworzyć?
Ta krew zabija? O.
To jest spawner, także.
Co to jest? Tu nawet tekstury nie ma.
Jak tekstury nie ma.
Trzeba... No nie, nie ma. Damian, a jak u ciebie?
Nie ma. Co to jest?
A, to nie ma. Tak, fajne pomieszczenie, gdzie od razu się wszystko płonie oczywiście. To kamienie rytualne mogę pisać. <laughs>
O kurde, Void. E?
Nie wchodź do Voida, Bartek.
Zginiesz i ten stracisz. Nie wiem w sumie, czy stracisz, czy nie, ale... Ogólnie to ta cała struktura jest zawieszona w pustce. Ja bym się wkopał po prostu nad nią i tam bym sobie już pobudował, co tylko chcemy.
Ja bym chciał w tym pobudować.
W tym?
No, w środku tego.
O, Amadeusz, tu masz kolejny. Tu.
Ja wiem, tutaj są porozrzucane po całym tym. Po całej
Czy to mnie zabije?
strukturze. Nie, to jest Minecraft.
No, ja wpadłem już do tego.
Ała, może na razie
Bartek.
Mam potki.
20 sekund się serio wyłączę. Mam po...
Bu. Nie ma.
Dobra.
Siweje. Siweje. Ale siweje.
Dobra, serwer już jest.
Tak jest. Mówię ci, siwe jest. <laughs> To przecież ci...
A ty rozumiesz, co ja tam mówiłem?
To przecież ci mówię od pół godziny.
No one dużo dają. Bartek! Bartek! Boże, Bartek.
Hello there!
Nie ma. No chodź tu.
<laughs> <laughs> I ja nie mogę, już musiałem to zgotować. No bo... Amadi!
1, 4, 9.
Zyskujemy siłę. O kurde. Jestem ciekaw, czy na cheatach będzie jechał któryś z nich. O, bo... O kurde, przesrane mają. Jeszcze bardziej. No wypieprzaj tym fantomem, bo cię trzepnę pod mordzie. Won. Dziękuję. O.
<clears throat> Dobra, witaj.
Witam. Ogólnie,
Co chcesz pić?
Aj.
dlaczego jeszcze nie ma startów?
To bo...
I się pytaj, my czekamy. Nie, ja ustawiam trapa.
Tak.
Zwanego instakillem.
Jakby czekaj.
Damianie dałby się fajerwerki, się skończyły. Nie dali jeszcze kamienia nawet.
Czemu mam laga?
No ja też dostałem laga.
No i was wszystkich wyrzuciło.
Wasza trójka! Wasza trójka tylko została. Lega.
No bo wist.
Kochać wi. No tępy chuju.
Ja nie będę, ja już nie mogę zrobić minionów, nie? Nie zdążę.
Nie no, nie zdążysz. Słuchaj, oni chyba nawet... Oni tutaj nawet chyba w tą stronę nie idą.
Zdążę?
Zobaczę Madzin na Vanishu.
A co potrzeba mieć na tego, na, no, na miniony?
A to musisz być lordem, a ty nie jesteś lordem.
No a jak być lordem? Bo ja mówiłeś mi.
A, to, ale to już nie są. Teraz już nie ma czasu.
O, skończyły mi się fajerwerki, więc staram się.
No.
Fantom, tylko spróbuj mnie...
A tak lordy, jak wiesz...
4 fantomy!
Ja pierdolę, co to jest? Luftwaffe do mnie przyleciało. <laughs>
Nie tylko do ciebie!
Lub wafle.
Dobra, moje ziomy... No. No bo kurwa, ty ich bijesz, nie bij ziomków.
No właśnie. Kurde, no zanim ja to na was przyjdę, trochę minie.
Zabite. Luftwaffe zniszczone.
Dwa.
Sorry, zrobiłem.
Nie, chciałem, żeby był... Kurde, nie tak to miało wyglądać.
O! Jest tutaj koło nas?
Gdzie jest Maciek?
Macie jakieś miejsce, żeby trochę sobie zbroję naprawić? Bo ja nie mam unbreakingu na tej zbroi.
A...
To prawda.
Potrzebuję miejsca, żeby naprawić zbroję, bo...
Widzę kogoś, widzę kogoś, widzę kogoś, widzę kogoś. Nie wiem. Ktoś jest pode mną. Przy Wielkiej Górze.
Jak to w ogóle przychodzi? 149.
A to Wronizos, dobra.
Tutaj, tutaj, dokładnie przy tym ognisku. Tutaj, gdzie jest garnic diffuser.
Wronizos, nie myl mnie, okej?
No dobra, dobra.
Tutaj, gdzie jest garnic diffuser.
Bo tu jestem na tym filarze, co ty przechodziłeś obok.
Ej, zróbmy dzień. Mamy wełnę?
Możesz sprawdzić, co oni robią, bo ja mam dosyć już. Kradną mi czas.
No, mi też.
Ej, masz strzały?
Ja.
Damian, masz strzały?
Nie, nie, nie.
Damian, masz strzały? O nie, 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 uderzyłem się.
Spokojnie, spokojnie.
Co?
Oni...
Masz strzały? O, dankę, dankę. To są tak, o, to są jeszcze fajne takie.
Dobra, dajcie mi sekundkę.
Wzięliście jakiekolwiek potki na
A gdzie jest konopia? Za ile on tu będzie?
siłę?
Za sekundkę.
Wzięliście jakieś potki wzięliście?
Napisałem im kordy. Minus 144 na 101, na 114. Kodop.
Bardzo mi się podoba, że wszyscy mają zbroję jakieś
Konopia.
Jakie?
z
Nie no, plus minus
Ja jestem jak coś.
wampiryzmu, nie, a Amadeu jako jedyny ma netherite'ową.
Coś nie układał.
Dobra, pytanie, kto tutaj z naszej całości, prócz mnie, jest drugą najlepszą osobą w PvP?
Bartek jest. Bartek, zakładaj zbroję.
Ja jestem bez ja.
Nie wiem. Nie umiem walczyć.
Chodzi mi o to, że jednego koksa chcę dać tej osobie.
Mi daj, mi daj. Ja jestem najlepszy.
Nie, tobie nie dam. Ty nie jesteś w mojej grupie.
Żarcie. Bartek nie ma jedzenia.
No.
Masz. Mogę ci tyle dać. To jest mak.
A Bartek może wbić, czy nie wbić?
Ale on już jest. <laughs> On tutaj już jest.
Ale na kanał.
Bartek. Bartek, Bartek, Bartek.
Gdzie jest Bartek?
Możesz przyjść na kanał? My na 100 na 100. Nie.
A, bo tu jest ten.
O, witaj Bartek.
Dobra, Bartek, mam tu dla ciebie coś. Tylko chodź za mną. Bo Wroni została ukatrupie. Zaraz.
No,
Jeżeli tu będzie stał.
na 0.
Dobra, Bartek, chodź. Chodź, Bartek!
A my na...
Chodź. Tu. Ci dam coś. Nie chcę, żeby Wronizos zabrał. Masz.
Nie ukradnę.
I trzymaj jeszcze to.
Nie, nie, stoimy przy swoich, bo to jest lepsze.
Trzymaj to. To ci daje blindness, ale daje ci absorpcję dużą.
Lepsze.
Chodź. No,
I no to wszystko, co w sumie ci mogę dać. Jeszcze to mogę ci dać. O. To jest wszystko, co ci mogę dać. Co nie? Już działające. Do długiego czasu.
no już dawno działające. +1.
A ja lecę dalej tego.
-1. Aha.
Na patrol.
Ja pierdolę, kolejne luftvafe. <laughs> To noc.
Ej, bo oni chcą noc, żeby się boostować.
Nie zesraj się.
Jak im damy noc, to będą się boostować. No.
Ja nie chcę luftvafe.
Luftwaffe, Luftwaffe.
<laughs> Ja nie chcę luftwaffe, mam to gdzieś.
Aha!
Co?